Korzystając z okazji, że kocur usnął, postanowiłem naprawić tą naszą ładną tutaj finezję, którą dostaliśmy. Tu leży w środku jeszcze kaseta świętej pamięci już Krzysia Krawczyka. Jest tu parostatek, nim zgaśnie dzień. No, taki tytuł dość symboliczny. Zamówiłem już do przodu trybiki, bo Finezja słynie z tego, że tryby są uszkodzone, więc przed rozebraniem już jakby zamówiłem je. No zaraz zajrzę do środka. No, chwila napięcia. Tak to wygląda pod spodem. No nic tutaj wielkiego na razie jeszcze nie widzę. Nie mogę nic pokazać. No ale pasek wygląda nawet dobrze. Może nie jest najmocniejszy, ale jak na swoje lata całkiem przyzwoity pasek. Poza tym sprzęt czysty, ładny, niezniszczony. No myślę, że to będą tylko te trybiki. Pasek oczywiście wymienię, bo wypada go wymienić. I że za chwileczkę będzie można posłuchać Krzysia Krawczyka. No i tak jak mówiłem, o, zębatka uszkodzona, ząbki wyłamane. No ta jest w miarę cała. Tą to może nawet zostawię jeszcze na wszelki wypadek. No, tu mamy nasze zamienniki. Zobaczymy zaraz, czy pasują i będziemy składać sprzęt. Zębatka wymieniona, pasek wymieniony i wszystko ruszyło. Przewijanie działa. Jestem ciekaw, jak tutaj z prędkościami. Oczywiście, czy dźwięk się wydobędzie. Ale to była naprawa naprawdę bardzo szybka. Trzeba przyznać, że Finezję można naprawić dosłownie w 10 minut. Bo dostęp do wszystkich zębatek, do wszystkiego jest tak prosty, że nie ma tutaj żadnej wielkiej filozofii. Ten ładny dźwięk to ustawianie prędkości.
Właśnie tutaj 434, jeszcze trochę muszę poprawić. Bardzo czułe urządzenie dla wszystkich, którzy chcieliby ustawiać prędkość, to tu z tyłu Andrzej znalazł, jest potencjometr do prędkości w Finezji. No i oczywiście na docisku koła zamachowego też trzeba to poprawić, no ale jest potencjometr, to najważniejsze. Także zbliżamy się do końca tutaj tej naprawy. Wystarczy tylko jeszcze tą prędkość doregulować i składamy. I tak oto Finezja pięknie ruszyła. Obroty ustawione. No było trochę kombinacji. Długa historia, może opowiem o tym przy prezentacji, ale zębatki na pewno uszkodzone były. Wszystko nasmarowane, pasek wymieniony, obroty ustawione, pięknie chodzi. Będzie o niej program. Oto Grundig RR-800, który otrzymaliśmy od pana Artura, a w którym nie działa magnetofon i chciałbym zajrzeć właśnie do niego, co go tutaj boli. A fascynujący jest sposób otwierania tego magnetofonu. Dlatego może nakręcimy to w ten tutaj sposób. No dobra, zaraz zobaczymy. Uwaga, trzeba puknąć w górę tutaj, bo on nie ma śrubek. Grundig sobie to tak wymyślił, że w zasadzie coś tam lata, ale teraz potrzebuję do śrubokręt. Ja już tutaj podważyłem delikatnie. Mamy trzy miejsca do podważenia obudowy. No i wówczas obudowa kocur nam schodzi. I proszę bardzo, kabelek tu do wypięcia od anteny. I obudowę mamy tylną na wierzchu. I Przód schodzi nam również bez najmniejszego problemu. Proszę bardzo. Tak to działa. Rozebranie go bardzo proste. Jestem ciekaw, dlaczego tu magnetofon nie pracuje. Trzeba zdjąć skalę tutaj z góry. I mamy śrubki do odkręcenia mechanizmu tu, tutaj i tutaj. Spróbujemy go wyjąć. Już jeden pasek tutaj znalazłem. Od licznika najprawdopodobniej. Może to nie będzie zębatka. Za chwilę się okaże. No zębatka tutaj niestety nie wytrwała przy pierwszym obrocie. Popękało wszystko. No tego się spodziewałem. No muszę zamówić do niego zębatki. I na razie odkładamy na półeczkę. Będziemy czekać na dostawę. Mamy do wypięcia tutaj te dwie kostki. Musimy przełożyć mechanizm tu pod tymi sznurkami od skali. No i wychodzi nam cały kompletny mechanizm. Będzie można zajrzeć do środka, co tam się stało. Po zdjęciu tej obudowy metalowej możemy wypiąć tutaj właśnie płytkę. No i tak to wygląda w środku. Tutaj jakiś stary smar w dużych ilościach. Paska nie ma w ogóle. No, trzeba będzie trochę czyścić. No i zobaczymy. Założy się pasek, może faktycznie zębatki są całe. Pasek założyłem nowy. Wszystko wygląda tu dobrze. Złożę to, założę jeszcze pasek od licznika. Podepnę go i zobaczymy, czy zębatki dadzą jeszcze radę kręcić. Pasek od licznika jest założony. No najlepiej go założyć tędy. Nie zdejmować całej tej obudowy. Co prawda trzeba wypiąć te dwie sprężyny tu i drugą tu, żeby to luźno chodziło. Ale jeżeli założymy pasek w to miejsce i przy pomocy pęsety lub czegoś takiego możemy tam sobie wepchnąć go, po czym tu z dołu go wyciągnąć, jest to dużo prostsze. I pasek mam zrobiony, teraz go wyczyszczę jeszcze trochę z tego smaru tu. No i podłączę, zobaczę, czy zadziała. Właśnie przyszły zębatki do Grundiga, tak wyglądają.
No, tutaj jeszcze mamy te stare, więc zaraz to rozmontuję. Założę te nowe, no i będę testował nasz piękny sprzęt, czy teraz zadziała. Tak wygląda ten nowy trybik. No i tu również mamy nowy, trochę świeżej wazeliny, bo te tryby powinny być lekko smarowane. No i montujemy całość teraz razem. I tak oto sprzęt ruszył. Przewijanie mamy. No, mechanizm jest trochę głośniejszy na pewno na tej zębatce, mimo że została nasmarowana. No ale tak to już jest jakby ciut głośniej. No z tej to tutaj widać, że o, pęka, wygina się, nie ma nic. No ale dzięki temu, że one takie trochę inne były te mechanizmy bardzo ciche. Zobaczę teraz jeszcze obroty, czy są prawidłowe, ustawię mu. No i będę testował sprzęt od strony tutaj radia. No i będę składał go już pomału. Przód, przednią, tylną obudowę. No tutaj głośnik trochę widać, że jest brudny, ale delikatnie przetrę to tylko na sucho. No, wszystko byłoby zbyt piękne, magnetofon chodzi, ale tu na tej listwie coś nie łączy. Ta długa listwa, ona tu na pewno odpowiada za nagrywanie również. I muszę to wyczyścić, przesmarować, coś zrobić, bo raz jeden kanał gra, raz nie gra. A więc czeka mnie jeszcze tu czyszczenie, bo wydawało mi się, że już jestem na dobrej drodze, ale no niestety. Kaseta testowa do prędkości. Bardzo ładnie trzyma prędkość. Kanały działają, potencjometry wyczyszczone, głośnik też wyczyściłem. Wydaje mi się, że udało nam się dobiec do w miarę szczęśliwego końca. No, zacznę go teraz już naprawdę składać. Proszę bardzo, nawet u nas łapie stereofonię, czyli radio jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, bardzo czułe. Bo normalnie takich efektów nie mamy. Kocur to oczywiście słucha. Magnetofon też uruchomiony.
I tak Grundig znowu w pełni sprawny. Kocurek, zejdź mi stąd, proszę. I takiego mam pomocnika tutaj, który ciągle czegoś mi tutaj chce chyba podawać, pomagać. Och, kocur. Ale udało się. RR-800 znowu sprawny. Przewijanie również sprawne. No i fantastycznie.